Halo? Cześć Stefan. Chcesz premię? Obok ciebie stoi komputer. Wciśnij przycisk Power On, dostaniesz premię. No muszę go zbootować z P X E. Nie będę przeleciał siedemset metrów przez całą halę. Jak ty masz dwa metry.
Damn, I'm looking good.
Nara. Faktycznie, jeżeli macie gdzieś daleko do komputera, warto ustawić bootowanie z karty sieciowej i możecie w ten sposób sobie na przykład odpalić system albo zainstalować system. Ja Wam dzisiaj pokażę, jak instalować system operacyjny za pomocą karty sieciowej. Także zaczynamy, zrobimy to z poziomu Windowsa i zainstalujemy Windowsa. Można sobie oczywiście też Linuxa w ten sposób instalować, także zapraszam na film. Dobra, zaczniemy sobie zabawę z P X E. Ja chcę to zrobić dla Was w taki sposób, że mm, odpalimy sobie jakiś system operacyjny, instalkę systemu operacyjnego na VirtualBoxie, na Proxmoxie oraz na fizycznej, prawdziwej maszynie. Także zaczynamy. Najpierw sobie weźmiemy jakiś program do P X E. Niech to będzie na przykład jakiś najłatwiejszy, żeby nikt z Was nie miał problemu z włączeniem tego. Wybierzmy sobie na przykład program Iventoy. To oczywiście można by było sobie nawet pod jakimś głupim Debianem skonfigurować w konsoli i też by to ruszyło, ale po co, jak są prostsze narzędzia? A większość z Was pewnie pod Windowsem działa, więc, yy, nie będziemy przesadzać. Zrobimy sobie to za pomocą programu Iventoy. Od razu powiem, że ten program jest częściowo darmowy. Do dwudziestu komputerów możecie użyć go za darmo. Powyżej, no niestety, bulicie. I to wygląda tak, że chyba tutaj chodzi o to, że powyżej dwudziestu komputerów jednocześnie, bo do dwudziestu to tam on sobie działa za friko. Ściągamy. Tutaj jest jakaś wersja Windows sześćdziesiąt cztery, sześćdziesięcioczterobitowa, jest też wersja Linuxowa, ale jako że jesteśmy na Windowsie, to ściągniemy sobie wersję Windowsową. No i pobieramy. Ściągnięty, super. Rozpakowałem go sobie już w folderze testowym. No i teraz, co potrzebujemy? Kolejna rzecz. Ja zrobiłem sobie to na pendrive'ie. Jest mi tak naprawdę dużo wygodniej. Nie chcę po prostu sobie jakimiś systemami takimi do instalki sieciowej zaśmiecać dysku, więc robię to za pomocą pendrive'a. Wtedy na głównej maszynie mogę zostawić pendrive'a włożonego i jak będę chciał, to sobie zdalnie jakiś system zbootuję, na przykład po drugiej stronie miasta. Także wkładam pendrive'a do komputera, on jest pusty w tej chwili.
No i cały ten folder, folder Ventoy przekopiuję sobie właśnie na tego pendrive'a. Czyli kopiuj. No w Total Commanderze wystarczy to ten folder sobie przeciągnąć. Cały folder sobie przeciągnąłem już na pendrive'a. I kolejną rzecz, którą musimy mieć, to są pliki I S O z jakimś systemem operacyjnym. Jak widzicie, ja mam zgraną paczkę I S O z oryginalnej płyty z Windowsem X P. Mam też y, paczkę z Windowsa siedem i mam też tutaj y, Linux Debian zintegrowany z media serwerem. Y, to po prostu już sobie tego Linuxa dorzuciłem tak z ciekawości. Debian Media Server, bo chcę zobaczyć, czy on po prostu mi ruszy. Te trzy pliki musimy sobie zaznaczyć, kliknąć wytnij i wrzucimy sobie w tym samym miejscu, tylko że tutaj już wewnątrz tego folderu Iventoy do folderu I S O. Wrzucamy je tutaj i wszystko. To jest nasz pendrive. Mamy tutaj nasz Iventoy, mamy też tutaj nasz folder I S O z systemami operacyjnymi. Teraz odpalamy program Iventoy. Program już się uruchomił. Tu nam się takie małe ikonka, mała ikonka, takie okienko pojawi. Ono w niczym nie przeszkadza, niech ono sobie tu będzie, zminimalizujmy je. Co dalej? Kolejna rzecz. Bardzo ważna. Jak już Wam się odpali ten program, odpali Wam się taka nakładka w przeglądarce. To jest po prostu, no, menu tego programu, można powiedzieć. I program sam wykryje, do jakiego routera jesteście podłączeni. I bardzo ważna rzecz, tak jak mówiłem, musicie być połączeni kablem. Jeżeli będziecie połączeni Wi-Fi, nie ma szans, nie będzie to działać. Musicie być połączeni laptopem bądź komputerem kablowo. Nawet jeżeli byśmy zmusili ten program do pracy za pomocą Wi-Fi, to gwarantuję Wam, że przy każdej próbie instalki jakiegoś systemu operacyjnego po prostu będzie się Wam wszystko kaszanić, będzie to chodzić naprawdę bardzo, ale to bardzo powoli. Musi być połączenie kablowe. Nawet jeżeli byście wymusili Wi-Fi, nie polecam tego, bo to po prostu będzie bardzo wolne. Dobra, mi tutaj już połączenie wykryło automatycznie. Nic tutaj nie konfigurujemy, nic tutaj nie musimy zmieniać, wszystko jest ok. Klikamy tutaj tylko start.
I program w tym momencie się odpalił. Tu jak sobie wejdziecie w konfigurację, Image Management, mamy wszystkie nasze pliki, które wrzuciliśmy do folderu I S O. Super. Co dalej? Nic. Odpalamy maszyny wirtualne i na końcu sobie odpalimy jeszcze prawdziwy komputer, który zbotujemy tutaj właśnie z tej usługi sieciowej. Będziecie widzieli, jak dana maszyna zacznie się pojawiać tutaj na device list. Pierwszy, nie wiem, może Oracle VirtualBox może być. No, nie to wcisnęliśmy jeszcze raz. Odpalamy VirtualBoxa, dodamy sobie nową wirtualkę. Dodajmy sobie nowy serwer wirtualny, nie to jeszcze raz, nowy. I wpiszmy sobie na przykład Windows, Windows dwanaście, o, tak dla jaj. Klikamy tutaj Next, tylko ja sobie tu wybiorę, bo ja tak naprawdę Windowsa siedem odpalę. Tu jest wszystko OK, OK, OK i tyle. No i co? Dajemy uruchom. No i teraz jak damy uruchom, to zobaczycie, co się stanie. Jak nam się tylko on odpali. Na pewno nasz ukochany Windows nas zapyta o co? No o jakiś plik I S O docelowy. Będzie próbował się odpalić po prostu z dysku twardego. A to nie jest to, o co nam chodzi. My chcemy odpalić system operacyjny, instalkę jego, nie z dysku, tylko z usługi sieciowej, z P X E. No i widzicie, już tutaj woła, już chce ten jeść. Wyłączymy go. Także wymusimy mu botowanie z karty sieciowej. Wejdźmy tutaj sobie we właściwości naszego, naszej wirtualki, ustawienia. I gdzieś tu jest botowanie, tylko ja nigdy nie pamiętam gdzie tutaj. Kolejność botowania. Oczywiście sieć jest odznaczona. Wyłączymy wszystkie oprócz sieci. No i elegancko. OK. Klikamy i teraz klikamy uruchom. I tutaj za chwilkę zobaczycie, jak ona zacznie nam się pojawiać tutaj na liście urządzeń, ta instalka, ta wirtualka. Za chwilkę ona się zacznie botować. Tu ją widzicie po prawej, a tu po lewej się powinna na liście pojawić. Czekamy jeszcze. O, widzę, że już ją wykryło. Super.
O, permission denied. A wiecie dlaczego? Zaraz wam pokażę, dlaczego jest permission denied. Nie przewidzieliśmy jednej rzeczy, że VirtualBox standardowo ustawia adresację za natem. Musimy jeszcze raz do VirtualBoxa wejść. Tutaj dać y, znowu ustawienia, sieć i tutaj mamy natowanie. Wyłączymy natowanie, damy bridge, OK. Tylko nie wiem, czy nie była czasem karta radiowa. Zobaczmy jeszcze raz, żeby się nie okazało, że radiówkę na pierwszym miejscu nam zaznaczyło. Bo też tak lubi. Mm, nie, jest gigabit card. Bo tak, bo tamtą wyłączyliśmy. Jest OK wszystko. Dobra. Jeszcze raz uruchom. Teraz wirtualka jak się pojawi, to myślę, że na sto, prawie na sto procent jestem pewien, że powinna nam się ona tu pojawić i powinna się przede wszystkim yy, uruchomić. No zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Czy się uda tym razem. Tutaj się uruchamia, widzę, jest OK wszystko. No tu jeszcze nam się nie pojawiła po lewej. O jest, widzicie, jak się fajnie pojawiła po lewej stronie. Super, mamy ją odpaloną już z usługi sieciowej przez P X E. Dalej jak sobie klikniemy, to ona nam się po prostu uruchomi. Zacznie się instalować. Czyli możemy sobie tu wybrać Windows siedem. No i ona w tym momencie zaczyna się nam już tutaj instalować. Dobra, tu ją mamy. Pamiętacie, ja mam jeszcze swój serwer w domu. Serwer jest na Proxmoxie. Odpalimy sobie wirtualkę na Proxmoxie jeszcze jedną. Dobra, to jest nasz serwer. I weźmy sobie jakiś serwer, który tutaj mamy, którego nie używamy. I to jest jakiś serwer Windowsowy, ale nie zbotujemy go już z tego, co jest zainstalowane. Wywalimy mu to. Nie będzie miał się z czego zbotować pewnie. Klikamy tutaj hardware. I gdzieś tu się też botowanie ustawiało. Tylko trzeba to oczywiście znaleźć. Tutaj. Boot order. Wyłączymy mu botowanie z dysku. Klikamy OK i klikamy Start. I zobaczycie, że on też się będzie próbował nam zbotować z P X E, bo jest w tej samej sieci.
Jeszcze go nie ma, ale za chwilkę się powinien pojawić. Tutaj widzę, że już idzie. O. No i brawo, już się pojawił na drugiej pozycji. Super. No to co nam jeszcze zostało? Maszyna prawdziwa, czyli komputer stacjonarny. Żeby Wam pokazać stacjonarny komputer, no to będę musiał już sobie włączyć yy, a, jakąś kamerę. Już odpalam. No i komputer trzeba odpalić oczywiście też, nie? Dobra. Kamerę tylko odpalimy. Ale ta moja kamera w telefonie to jest jakaś tragedia niestety, no ale nie chce mi się iść po aparat. Nagrywamy. Kamera już nagrywa, on trochę głupieje przy tym monitorze moim, bo on jest bright, czy jak to się tam mówi. Dobra, odpalimy sobie komputer. Komp już się odpala. Specjalnie mu dysk twardy wyci- wycią- wyciągnąłem, żeby się odpalił właśnie z P X E. Jeszcze się monitor nie załączył. O, widzicie, już się monitor załączył. Super. Już się załącza. Powinien się tutaj on pojawić za chwilkę. No jeszcze mi tutaj on troszkę zamułę łapie, bo zanim się ten cały BIOS tutaj przełączy, to troszkę minie. Także jeszcze czekamy. Ale jestem pewien, że się pojawi tutaj też ta instalka. Ale miga ten ekran, tragedia. Mógłbym wziąć swojego soniacza, jednak nie ten aparat z telefonu. No dawaj, dawaj, nie chce mi się czekać. No i widzicie, tu już próbuję szukać. Klient M A C adres i już jeb, znalazł. I P X E Ventoy, brawo, możemy już instalować system operacyjny. Tylko nie wiem na co, bo dysk wyciągnięty. Tu się instaluje system, jak widzicie. Instaluje się też system tutaj na komputerze, to znaczy no jeszcze się nie instaluje, bo nie kliknęliśmy. Ale tu chyba kliknęliśmy, tak, tu idzie instalka, widzicie? Mamy oryginalną płytę Windowsa siedem po angielsku, jakby ktoś chciał wiedzieć. Możliwe, że będę chciał ją sprzedać, ale jeszcze nie wiem. Bardzo fajna sprawa, nie musicie chodzić z jakimiś pendrive'ami, wystarczy sobie gdzieś postawić w domu jakąś małą maszynę z bardzo małym procesorem, z małym T D P. Na dysku właśnie zainstalować Iventoya i żeby cały czas tam P X E działało i wtedy sobie z każdego miejsca na planecie możecie instalować systemy operacyjne. Na stronkę sobie wejdziecie, to tam tych systemów jest masa obsługiwane. Mm, tutaj jest Tested I S O. Jest tego tutaj pełno, możecie sobie tyle systemów tutaj sprawdzać. Jest Windows, WinPE, nawet lista jest, Tested Image Count, zobaczmy. Debian jest tutaj jakiś.
Windows dziesięć, Windows jedenaście był testowany w wersji Business. No, coś tutaj było, na ThinkPadzie widzę, ktoś, ktoś testował ThinkPad laptop. I Q, Q M U K V M, czyli przez wirtualizację też się ktoś bawił. No, dwie wersje Debiana jedenastki. No i tu jeszcze jest masa innych systemów, które też, jak się okazuje, chodzą na tym. Cały czas jest to update'owane. Yy, dobra, nie będziemy przedłużać tego filmu. Także dzięki za oglądanie tego filmu. No jak widać, to działa. Można sobie tutaj zainstalować bądź uruchomić system operacyjny. Także dzięki, do następnego filmu. Cześć!